Czy są szanse, że żywność na świecie będzie tanieć i co dzieje się zwłaszcza z cenami pszenicy? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Witaj, Michał.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Skoncentrujemy się, ja domyślam się, na pszenicy, ale jaka jest ogólna sytuacja, jeżeli chodzi o ceny żywności?
Oczywiście pszenica jest w tym momencie zdecydowanie takim najbardziej medialnym tematem, ponieważ mieliśmy w Polsce, a w zasadzie w całej Europie Środkowej, Europie Środkowo-Wschodniej problem z ukraińskim zbożem. Dodatkowo mamy też problem z eksportem ukraińskiego zboża na zewnątrz, nie tylko jakby przez szlaki naziemne, ale również przez szlaki morskie. Ceny dosyć istotnie spadają od dłuższego czasu na rynkach globalnych, więc pszenica jest zdecydowanie najważniejszym tematem, aczkolwiek jeżeli popatrzymy sobie na ogólne zmiany na rynku surowców rolnych, towarów rolnych, to jest dosyć ciekawie, ponieważ mamy właśnie zdecydowanie tańsze zboża. W przypadku pszenicy na rynku globalnym są to ceny nawet 50% niższe niż w szczycie z zeszłego roku. Natomiast drożeją inne towary, bo jeżeli popatrzymy sobie na ceny cukru czy ceny kakao, to tu mamy poziomy najwyższe od nawet 10 lat w przypadku cukru, w przypadku kakao jest nieco od 2016 roku najwyższe ceny, ale widać, że te powiedzmy tak zwane soft commodities zyskują, natomiast w przypadku cen zbóż mamy zdecydowanie niższe poziomy i perspektywy tak naprawdę wskazują na to, że jest szansa na dalsze spadki cen zbóż, choć oczywiście inwestorzy będą doszukiwać się tego, co może stać się w maju. 18 maja mija termin porozumienia dotyczącego eksportu ukraińskiego zboża drogą morską. Warto pamiętać o tym, że no przed wojną jakby zdecydowana większość eksportu właśnie była prowadzona drogą morską. Jeżeli chodzi o ukraińskie zboże, to teraz też duża część jest transportowana drogą naziemną przez Polskę czy przez Rumunię i jest to dosyć mocny problem, ponieważ okazało się, że to zboże nie trafia do tych stałych destynacji, czyli przede wszystkim do krajów afrykańskich czy krajów azjatyckich, ale zostaje w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, co spowodowało generalnie spadek cen, a warto pamiętać, że jest to zboże zdecydowanie innej jakości, ono w większości nie spełnia norm unijnych, w szczególności jeżeli spojrzymy sobie na tak zwane zboże techniczne, jest to nowy tak naprawdę termin, aczkolwiek to zboże techniczne służy na przykład do produkcji mebli, czy na przykład do opału. Natomiast no, gdzieś tam pojawiły się spekulacje tego, że to zboże jest mieszane czy to w Polsce, czy w Czechach, czy na Słowacji ze zbożem konsumpcyjnym i jest to później dalej sprzedawane jako produkt jakby krajowy, więc to powoduje dosyć dużo takich znaków zapytania. Miał być zakaz importu zboża do Polski, właśnie do tych krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Teraz w tym momencie mamy jakby porozumienie dotyczące dalszego transportu, czyli przez Polskę, przez te kraje, Czechy, Słowacja, Bułgaria, Rumunia, może być przewożone zboże ukraińskie, natomiast już w tym momencie nie ma praktycznie możliwości jego kupowania, więc pod tym względem powinno być teoretycznie lepiej, aczkolwiek no, też jakby trzeba zwrócić uwagę na to, że ceny spadają na rynkach globalnych. No i kluczowe jest to, że tak naprawdę nie wiemy jeszcze, co może nastąpić po 18 maja, ponieważ Rosja nie chce tak naprawdę w tym momencie przedłużenia tego porozumienia, ponieważ w lipcu zeszłego roku doszło do jego w zasadzie pierwszego podpisania i wtedy Rosja zawarła układ z ONZ, że przez 3 lata ONZ będzie jakby umożliwiał, zwiększał jakby szanse na sprzedaż rosyjskich zbóż oraz rosyjskich nawozów na rynkach globalnych, ale Rosja na ten moment wskazuje, że ONZ niewiele robi i jakby nie zwiększa tutaj szans na sprzedaż rosyjskich produktów i stąd Rosja nie chce przedłużenia tego porozumienia dotyczącego wywozu zbóż z Ukrainy, więc w najgorszym przypadku może dojść do tego, że nie będziemy mieli już eksportu drogą morską i wtedy dojdzie do tego, że ukraińskie zboże zaleje Europę i wtedy będziemy mieli dopiero tak naprawdę duży udział rolników z Europy Zachodniej, którzy będą domagali się jakichś działań, bo na ten moment oczywiście Unia Europejska powiedzmy zaoferowała niewiele, w zasadzie tylko zaoferowała jakieś tam jakieś programy programy dopłat i również pozwoliła na to, żeby nie można było sprzedawać tego zboża w Polsce, czy to w Czechach, czy na Słowacji, ale oprócz jakiegoś takiego dodatkowego certyfikowania, jakiegoś sprawdzania, tutaj niewiele się tak naprawdę zmieniło, ale wydaje mi się, że jeżeli doszłoby do takiego czarnego scenariusza, czyli niepodpisania porozumienia, tutaj może się naprawdę bardzo, bardzo dużo zadziać. Może się stać taka sytuacja, że ceny będą szaleć w Europie, natomiast na rynkach globalnych będą dalej spadać. Aczkolwiek jeżeli dojdzie do podpisania porozumienia, najprawdopodobniej można oczekiwać, że ceny będą ogólnie globalnie dalej spadać, aczkolwiek w Polsce też mamy dodatkowe programy tego, że będziemy mieli dopłaty do produkcji zbożowej, więc to też może prowadzić do jakiegoś utrudnienia w eksporcie naszego zboża.
Czy na rynku jeszcze dzieje się coś ciekawego w innych obszarach związanych z żywnością? Mówiłeś o cukrze, mówiłeś, ale nie mówiłeś o mięsie.
Jeżeli chodzi o ceny mięsa, to tutaj akurat w Stanach Zjednoczonych mieliśmy dosyć spore wzrosty. Też warto zwrócić uwagę na to, że mamy dosyć mocne odbicie popytu właśnie na produkty mięsne w Chinach, stąd też dosyć spore wzrosty, jeżeli chodzi o import soi czy innych produktów paszowych. Mamy otwarcie chińskiej gospodarki, więc popyt na te produkty będzie rósł, aczkolwiek warto zwrócić uwagę, że jest to też związane z tym, że po prostu pogłowie zwierząt zmalało dosyć mocno ostatnio w Stanach Zjednoczonych, więc jest to właśnie problem tej natury, dlatego mamy właśnie te bardzo, bardzo mocne wzrosty w ostatnim czasie. Natomiast ogólnie najprawdopodobniej ceny żywności może nie będą spadać, ale na pewno nie będą drożeć ogólnie, jeżeli chodzi o taki szeroki, powiedzmy, indeks surowców rolnych, więc generalnie
Czyli ich wpływ na inflację raczej powinien słabnąć, tak?
tak, dokładnie. Wpływ na inflację powinien słabnąć, natomiast oczywiście też trzeba pamiętać, że nie powinniśmy się też spodziewać jakichś też drastycznych spadków inflacji z tego poziomu. Raczej powinny to być stabilne ceny.
O cenach żywności rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.